Merkury w raku. dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. dwudziestego siódmego czerwca, o godzinie drugiej dwadzieścia trzy, planeta komunikacji i intelektu, czyli Merkury przeszła ze znaku powietrznych bliźniąt w wodny znak raka i pozostanie w nim do jedenastego lipca. Przebywanie Merkurego w bliźniętach sprzyjało łatwej i zrozumiałej komunikacji, wyrażaniu siebie, a my byliśmy ciekawscy. Teraz czas na zmiany i przejście Merkurego do znaku raka. Co oznacza ta zmiana i przebywanie Merkurego w raku? To niebiańskie wydarzenie przynosi zmianę w sposobie, w jaki przetwarzamy informacje, wyrażamy siebie i łączymy się z innymi. Merkury w raku zachęca nas do odkrywania naszej emocjonalnej głębi i przyjęcia naszej intuicyjnej natury. Należy liczyć się ze zwiększoną inteligencją emocjonalną. Merkury w raku wzmacnia naszą inteligencję emocjonalną i zachęca nas do komunikowania się z empatią i zrozumieniem. Nasza intuicja staje się ostrzejsza, co pozwala nam wychwycić subtelne wskazówki i niewypowiedziane słowa. Rozumieć się z kimś bez słów. To brzmi pięknie, prawda? Ta podwyższona wrażliwość pozwala na głębsze połączenia w naszych relacjach osobistych i zawodowych. Wykorzystaj ten czas, aby autentycznie wyrazić swoje emocje i bądź otwarty na uczucia osób wokół ciebie. Komunikacji będzie patronować serce. W tym okresie nasz styl konwersacji staje się bardziej delikatny, współczujący i opiekuńczy. Jesteśmy skłonni mówić prosto z serca, dzieląc się naszymi myślami i uczuciami w troskliwy i rozważny sposób, by nikogo nie urazić. Istotne jest również uważne słuchanie innych, ponieważ mogą oni komunikować się za pomocą sygnałów niewerbalnych lub wyrażać się pośrednio. Więzi emocjonalne można teraz dodatkowo wzmocnić wzmocnić poprzez otwarte i szczere rozmowy. Ponadto Merkury w raku zachęca nas do zaufania naszej intuicji i polegania na instynkcie podczas podejmowania decyzji. Logika i rozsądek mogą zająć miejsce z tyłu, gdy poruszamy się po świecie przez pryzmat emocji. To czas, aby uhonorować swój wewnętrzny głos i pozwolić mu się poprowadzić. Zaufanie do instynktu może prowadzić do intuicyjnych spostrzeżeń i odkrycia ukrytych prawd, których normalnie byśmy nie odkryli. Musisz wiedzieć, że rak jest znakiem związanym z dbaniem o siebie i dobrym samopoczuciem emocjonalnym. Podczas tranzytu Merkurego przez raka konieczne jest nadanie priorytetu czynnościom samoopieki, które odżywiają Twoją duszę. Poświęć czas na introspekcję, prowadzenie dziennika, medytację lub spędzanie czasu z bliskimi.
Zbadaj swój emocjonalny krajobraz i zastanów się nad swoimi osobistymi potrzebami, pragnieniami i celami. Ten okres wspiera wewnętrzny wzrost i uzdrowienie. Pod wpływem Merkurego w Raku nasza uwaga w naturalny sposób zwraca się ku naszemu domowi i rodzinie. To dobry czas na zacieśnianie więzi z bliskimi, tworzenie harmonijnego środowiska życia i angażowanie się w działania sprzyjające budowaniu więzi emocjonalnych. Bądź otwarty na rozwiązanie wszelkich przeszłych konfliktów emocjonalnych, ponieważ obecność Merkurego w Raku może ułatwić zrozumienie i przebaczenie. Warto wykorzystać tę szansę. Rak jest znakiem, który pobudza kreatywność i pielęgnuje wyobraźnię. Dzięki temu tranzytowi nasza komunikacja nabiera niekiedy poetyckiego i artystycznego charakteru. Odkryj swoją kreatywną stronę, angażując się w takie czynności, jak malowanie, pisanie lub angażowanie się w muzykę. Puść wodze fantazji, która może inspirować do innowacyjnych pomysłów i unikalnych rozwiązań problemów. Podsumowując to, podróż Merkurego przez Raka oferuje nam możliwość wykorzystania naszej inteligencji emocjonalnej, zaufania naszej intuicji i rozwijania głębszych więzi z innymi. W tym okresie komunikacja staje się kanałem empatii, współczucia i zrozumienia. Pielęgnując siebie i nasze relacje, możemy w pełni wykorzystać tę zmianę i doświadczyć osobistego rozwoju. Pozwól Merkuremu w Raku poprowadzić Cię do miejsca emocjonalnej autentyczności i głębszego zrozumienia siebie i otaczających Cię osób. Wróżbita Łukasz Wencka.